A ja znów widzę to, wszędzie zagubione dusze. Na papier wylać muszę i frajerów zagłuszę, bo mam w sercu prawdę, którą darzę dźwięk. Też wiem, co to lęk, złe scenariusze przeminęły, one zmieniać mnie zaczęły, zostawiły bliznę. No i dały doświadczenie, nie ma ich, nastał koniec. Gdzie jest ten dom, gdzie uczyłem się chodzić? Stamtąd brałem piłkę, by kolejne gole rodzić. Nie ma go już, straciliśmy go eksmisją. No cóż babciu, tak się losy potoczyły, ale wspomnienia zostały. A gdzie jest mój pies? Elvis się zwał, gdy mały byłem, uratował mi życie. Pewnego dnia szedłem po ziomka, podśpiewując sobie. Zamyślony nie widziałem otwartego kanału, który przede mną stał. Jeszcze tylko z dwa kroki i wpadłbym tam, ale wybiegł on i zaczął szczekać. Ocknąłem się z marzeń i zdałem sobie sprawę, że ten piesek to bohater, a losy kulawe. Co jest z tym chłopcem, który latał po podwórku z giwerą, nie lubiał szkoły, bawił żołnierzykami, zbierał metal tazo, ogarnięty marzeniami. Na chacie z kumplami grali w Pegasusa. Teraz nie ma dzieciństwa, jest jebana pokusa. Wejść w życie dorosłe i nie tykać tutaj tego syfu. To jest wyczyn, kurwa, złego tyle przyczyn.